Największy problem, problem zdalnej szkoły to ogólne zmęczenie i znużenie dzieci, alarmują socjolodzy z Uniwersytetu Warszawskiego. A tak wynika z ogólnopolskiego badania wśród rodziców, które właśnie przeprowadził Instytut Zbliża się godzina trzynasta, więc przenieśmy się do studia Faktów R M F F M. Wszystko, co najważniejsze o tej porze ma dla nas Ewa Kwaśny. Posłuchajcie, jak dzieci oceniają.
Nagrywa się, ziomeczki.
Witajcie na siewie soi u mnie. Tak jak zapowiadałem, będzie to coś nietypowego. Dlaczego? Bo siejemy soję w rozstawie siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Wielu będzie może mówiło, że to się nie uda, inni, że będzie to ciekawe doświadczenie. Ja sam nie wiem, czy to wyjdzie, czy nie, ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana, albo kto nie ryzykuje, nie siedzi w pierdlu, nie? Także zobaczymy, co wyjdzie mi, czy, czy to się uda, czy nie. Obsada, zało-, jaką tutaj założyłem, to dwadzieścia osiem roślin na metr. Ziarnko od ziarnka, znaczy nasionko. Nasionko wypada cztery przecinek siedem centymetra, z tego co dobrze pamiętam, od nasionka. Głębokość siewu trzy centymetry. <laughs> No i tak naprawdę no zobaczymy, co tu będzie. Skasowałem to dzisiaj, jak y, mogliście zobaczyć na filmie. Skasowałem y, ten poplon jeszcze talerzówką, z racji tego, żeby trochę wyrównać to pole, bo wiadomo, soja się nisko kosi. Yy, ja to pryskałem Roundupem już tydzień temu, ale wiadomo, przez tą suszę yy, soki w roślinach krążą bardzo w ograniczony sposób, więc zanim tak naprawdę by się dobrze te rośliny zasuszyły, musielibyśmy czekać jeszcze z tydzień czasu, co najmniej. A dzisiaj jest drugi maj, a ja już nie chciałem czekać, bo później jeszcze mam robotę inną, sianie kukurydzy i tym podobne rzeczy, więc no chciałem już, żeby ta robota była zrobiona, nie? Dlatego, no ale wygląda, wygląda fajnie, wygląda obiecująco. Jasiu się uczy yy, siać Czajkowskim. Niech się uczy. Także no, nie wiem. Zobaczymy, co to będzie dalej. Dzisiaj zaprawialiśmy nasiona yy, nitraginą, bakteriami. Yy, bradoryz, bradoryz, bradoryzobium, czy bradyryzobium japonicum. To są te od soi. Także no, na razie tyle. Może więcej powiem trochę później. Trzeba przyznać, że Jankowi fajnie to wychodzi. Jedyny problem, jaki może być na tym polu, to to, że te rowki siewne, widzicie, one są delikatnie niżej. Nie wiem, czy, tego, czy to widać na kamerze? Czy tam widać? Są delikatnie niżej niż tutaj ta warstwa, gdzie był mulcz.
Zobaczymy, jak będzie ze zbiorem. Ja mówię, to jest test. Ja w tym roku tutaj ta działka ma dwa i pół hektara. Yy, pomyślałem sobie, że nie mam czasu na zwężanie Czajkowskiego i Waderstadta na czterdzieści pięć centymetrów i po prostu trudno, co ma być, to będzie. Jadę na siedemdziesiąt pięć. Jak nie wyjdzie, w przyszłym roku mam do posiania też soi chyba ze siedem hektarów u siebie na gospodarstwie, albo i osiem. Więc wtedy najwyżej będę siał na czterdzieści pięć. Kolega mój siał punktowo na czterdzieści pięć, ja sieję na siedemdziesiąt pięć. Zobaczymy, co to będzie. Jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Tym bardziej, że mówiłem wam, że u wujka sialiśmy prawie jeszcze raz tyle. Bo na pewno z sześćdziesiąt roślin na metr u niego będzie. No a tutaj dwadzieścia osiem, czyli tak naprawdę połowa. Yy, tak jak powiedziałem, no glifosatem tutaj jechałem tydzień temu, ale dzisiaj tak przyjechałem talerzówką. Myślę, dobra, yy, jadę, bo zrobiłem talerzówkę pod skos, co, co mogliście zauważyć na filmie, żeby po prostu trochę to wyrównać, pokasować to, mimo tego, że to i tak wszystko uschnie. No i też chcę tutaj pryskać yy, doglebowo, żeby przytrzymać chwasty, bo utrzymać, najgorsze co tutaj może być, to właśnie utrzymać, utrzymać tutaj yy, zachwaszczenie. Bo może być ciężko z tym, żeby ona międzyrzędzia zakryła. Na czterdzieści pięć soja potrafi zakryć międzyrzędzia, natomiast, natomiast yy, na siedemdziesiąt pięć, na siedemdziesiąt pięć może być z tym, z tym różnie. No ale mówię, no musiałem spróbować, nie dawało mi to spokoju. Włosi sieją co siedemdziesiąt pięć, część Amerykanów sieje co siedemdziesiąt pięć. Ja wiem, że niektórzy z was zaraz powiedzą, że oni mają inne odmiany, lepsze. No w porządku, no, ale nasze też nie są jakieś tam złe, więc, więc zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że się uda. Jak, jak bym zebrał tutaj nawet dwie tony, to, to będzie luksusowo. Luksusowo. Gdybym to zostawił na mulcz, wszystko by ten mulcz wypił. Cały, cały, yy, cały herbicyd. Cały herbicyd wypiłby mulcz. No i niestety musiałem to, chociaż mimo tego, że naprawdę nie chciałem. Naprawdę chciałem posiać bezpośrednio w to, no ale no...
No niestety. Czasami sytuacja zmusza. No i zrobiłem to talerzówką. O godzinie piętnastej lejemy paliwo, szykujemy się do wyjazdu, nasiona y, zaszczepione i nagle deszcz. To taka krótkotrwała ulewa, taka nawet dosyć, dosyć mocna. Myślę, kurczę, już nie wyjedziemy. A tutaj wiadomo, no najlepiej, najlepiej siać w dniu zaszczepiania. Myślę, no trudno, ale tak byliśmy na podwórku, kręciliśmy się. Kurczę, wiaterek się delikatnie ruszył, słoneczko wyszło i jak widzicie, mamy piękną pogodę, słońce świeci. Co prawda tam widać jakieś chmury, ale myślę, że my zaraz skończymy, co nam zostało. O, tutaj dwa przejazdy, tak? I tam ze trzy plus poprzeczki, koniec roboty. Także robota poszła pięknie. Jestem zadowolony i mówię, no zadowolony i bardzo ciekawy, co z tego będzie. Bardzo ciekawy. Ta zielenina to wszystko uschnie. O, tutaj jest już zastosowany odpowiedni środek, którym nie będę może tam nie wiadomo ile opowiadał, bo zaraz wbiję jakiś kij w mrowisko i tyle. Ale powinno być tutaj wszystko ok. No dobra, tyle.